Zwykle uczestniczyli w spotkaniach literackich w miejskiej bibliotece. Tym razem to do ich szkoły zawitał poeta. Uczniów Szkoły Zawodowej Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Chrzanowie odwiedził w tym tygodniu Jan Pierzchała, poeta z Okleśnej koło Alwerni. Ten z zawodu elektryk, a obecnie rencista, debiutował tomikiem wierszy pod tytułem Bliżej życia. Wydał też książeczkę dla dzieci Przygody psa Puszka oraz zbiór wierszy O ludziach dla ludzi. Jan Pierzchała należy do Stowarzyszenia Artystyczno-Literackiego w Krakowie oraz do grupy twórczej Cumulus działającej w chrzanowskim Moksirze. Jak twierdzi, lubi rozmawiać z dziećmi i młodzieżą, dlatego chętnie organizuje spotkania poetyckie w szkołach powiatu chrzanowskiego.
Stoi w Chrzanowie lokomotywa, prosto z fabryki, jest prawdziwa. Z jakiej fabryki? Nie wiesz? Z bloku. Ze wspomnień aż się łezka kręci wokół. To były czasy owej fabryki.
Na spotkaniu w ośrodku szkolno-wychowawczym poeta nie tylko czytał swe wiersze, ale opowiadał, jak je tworzy i co go inspiruje. Wybrane utwory poety z Okleśnej czytała również sama młodzież.
Nic nie szkodzi, wracaj wiosno, z ziemi kwiaty znów wyrosną. Zima dla nas pełna chłodu, tyś podporą dla narodu. Nie bądź wiosno na nas zła, tu cię każde dziecko zna.